Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary, Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, zróbmy my ten tego to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam bi będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to niech wam będzie co nie, no to niech wam będzie co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie dzieciaczki, no to niech wam tak to teraz wam będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, no to teraz ten tego czas wam dalej ten tego no wam czytać tom no tą książkę o nazwie Chłopcy z placu broni co nie, no to okej, czas wam.
Ten tego wam teraz wam pokazać co trzeba, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy z tą no tą książką. Chłopcy z placu broni, co nie no to niech wam będzie, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, czas wam ten tego iść wam teraz ten tego wam pokazać Nemeczka i Gereba i Bokę i braci Pasztor, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to niech wam będzie, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie Nemeczek i Gereb co nie i Pasztorowie co nie no to niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, co nie moi kumple no to.
Zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, czas iść dzisiaj na bitwę co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam będzie co nie no to okej, co nie moi kumple, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie moi kumple kochani co nie no to okej, niech wam będzie co nie moi kumple kochani co nie no to niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten.
Tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie boka i nemeczek i pasztorowie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz to co mamy co nie no to okej, zróbmy my to co mamy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego.
I K.
Dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam będzie co nie no to niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego koniec ten tego no odcinka co nie no to okej, niech wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego koniec ten tego no odcinka co nie no to teraz papa cześć do następnego odcinka no to teraz papa cześć do następnego no to teraz papa cześć do następnego no to teraz papa do widzenia no to papa no to elo elo elo.